Ryby moje kochane, rok, w którym to Wy będziecie musiały wprowadzać masę zmian. Więc tym razem to już koniec czekania na to, aż coś się zmieni. Jest to, moi drodzy, moment, w którym tak naprawdę my wszyscy odczujemy energię ryb, ale dla Was jest ona szczególnie istotna. Mamy przede wszystkim węzły księżycowe przesuwające się w Wasz znak i przez najbliższych 18 miesięcy, już tak naprawdę od przyszłego tygodnia, będziecie odczuwali taką energię larger than life, to się nazywa po angielsku, ale tutaj chodzi o to, że poczujecie, że życie, że żyjecie, że chcecie nagle więcej od życia, że macie serdecznie dość stania w martwym punkcie. Dodatkowo mamy tutaj Saturn, który wyjdzie z waszego znaku na chwilę i pozwoli Wam wreszcie odetchnąć i zmotywować Was do działania. Bardzo macie ważną oś pieniędzy, tutaj się będzie dużo działo w Waszych tematach finansowych przez najbliższych kilka lat, co będziecie mieli przedsmak w tym roku, więc będziecie musieli mocno spiąć 4 litery na to, żeby poprawić swoją sytuację finansową. Jedni będą zmuszeni do tego, inni po prostu najzwyklej w świecie będą nad tym pracowali. Wszystko zależy od tego, co się dzieje w Waszym osobistym kosmogramie. Patrzymy standardowo bardziej na ascendent, potem oczywiście znak słoneczny. Jak dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest ascendent, moi drogi, nie mam czasu tego tłumaczyć, ale ascendent jest takim punktem, od którego zaczyna się horoskop. Horoskop to nie tylko słońce. Więc tutaj skupiamy się przede wszystkim na ascendencie. Słoneczny znak też będzie odczuwany, ale bardziej ascendent, pamiętajcie o tym. Więc czego możecie się spodziewać? Przede wszystkim początek roku mamy Mars w ruchu wstecznym w waszym szóstym domu. Szósty dom odpowiada za wasze zdrowie, pracę, codzienność. Możecie czuć się bardzo sfrustrowani pracą. Możecie poczuć, że musicie dużo przemyśleć, jak pracujecie, w jaki sposób spędzacie swoje życie, jak nim zarządzacie. Możecie poczuć bardzo silną energię, że za dużo robicie, że za dużo macie stresu, że za mało tak naprawdę macie radości. Możecie czuć bardzo duże parcie pozbycie się pewnych nawyków. Uważajcie na naderwania ścięgien lub zrobienie sobie jakiejś drobnej krzywdy w tym okresie. Możecie mieć problemy w pracy, bo ktoś przykładowo jest niewypłacalny. Może się pojawić stres przez pracę. Możecie czuć, że za dużo pracujecie, że ktoś wobec Was nie jest ok. Ta energia Wam się utrzymuje jeszcze przez chwilkę. Tak, to jest moja kotka, Amy. I potem Mars przesunie się, wycofa się ponownie w znak Raka. Pamiętajcie, jeżeli chodzi o Mars, to on ponownie wróci w szósty dom, więc to nie jest temat, który się zakończył, to jest temat, który będzie Wam ponownie powracał między kwietniem a majem. Natomiast teraz będziecie mieli Mars w piątym domu. Wszystko, co się tyczy Waszej kreatywności, chęci zabawy, chęci rozwoju, chęci ruszania do przodu. Natomiast mogą się pojawić potem szybko wydatki na dzieci, wydatki na zabawy. Skupicie się na Waszym seksie, seksualności. Możecie czuć dużą potrzebę rozwoju, możecie myśleć o otwarciu własnej działalności, o własnego biznesu. Mogą się pojawić stresy przez dzieciaki.
Albo starania się o dzieci. Możecie poczuć tutaj dodatkową taką energię, że chcielibyście rozwinąć coś do przodu. Jowisz będzie wkraczał później, w tym samym okresie w to miejsce, więc tak naprawdę od czerwca poczujecie, że ta energia się powiększa, że ona się Wam wzmacnia, więc jeżeli teraz naprawicie konflikty, to w czerwcu będziecie mogli delektować się efektami. Więc możecie zacząć wtedy bardziej się rozwijać, możecie zacząć więcej się uczyć na temat dzieci, zajmowania się młodzieżą, dziećmi, domami, możecie chcieć sprzedawać nieruchomości, podróżować. Ale uważajcie wtedy na wzmożoną arogancję z waszej strony. Możecie rozwijać się mocno w działalności, możecie pracować w dziedzinach, które wiążą się z uleczaniem. Co po niektórzy mogą zająć się mocno tradingiem, czyli tutaj mówimy o tych giełdach wszelkiego rodzaju. Ale najważniejsze jest to, że dla tych, którzy są singlami, jest szansa na powrót do randkowania, bo to będzie stymulowało u Was życie, zabawę, seksualność. Uważajcie, Jowisz lubi przesadę i może przesadzić w tym temacie i możecie popadać w arogancję i egoizm niestety w tym okresie, ale są szanse na ciążę. Jeżeli planujecie stworzyć rodzinę, poznanie kogoś. Dla wielu osób mogą to być pieniądze uzyskane z sprzedaży domu, kupna domu lub ze spraw prawnych z domu. Możecie poczuć, w zależności od tego, co się dzieje u Was w kosmogramie, to może być też kwestia tego, że musicie coś spłacić z domem. Albo coś dom zyska, bo coś mu zostanie dane na przykład, tak? Dużo będziecie się skupiali na takich pozytywnych energiach i będziecie chcieli się bawić, tak jakby życie było ciągłą imprezą. Natomiast to macie od czerwca, natomiast w marcu. W marcu dużo się dzieje. Zaczynajmy przede wszystkim od zaćmienia w znaku Barana, które będzie kulminacją zaćmień od jesieni 2023. Więc może to być jakaś kulminacja w tematach pieniędzy, jakiś rozwój ostatnich sytuacji finansowych, na które czekaliście. Czyli jeżeli chcieliście coś, jeżeli zaczęliście coś przykładowo w marcu zeszłego roku, to teraz będziecie finalizowali. Może to być rozwiązanie jakiejś starej sprawy z tego okresu. Może otworzyliście biznes albo chcielibyście domknąć temat finansowy. Dodatkowo, żeby tego było mało, Wenus będzie w ruchu wstecznym. I ona wejdzie w ruch wsteczny najpierw właśnie w waszym drugim domu, a już obecnie od dnia dzisiejszego tranzytuje przez wasz znak, a potem wycofa się w wasz znak ponownie, więc mogą to być sprawy z 2017 powracające, mogą to być sprawy, ktoś z przeszłości do was powróci, mogą to być kwestie odzyskania pieniędzy lub spłaty długów. Może was ktoś wesprzeć finansowo, możecie dużo zastanawiać się na temat relacji, może odnowić wam się relacja sprzed lat. Możecie mieć powrót klientów oczywiście, zwrot pieniędzy, rozliczenia różnego rodzaju. Możecie wrócić do tego, jak wyglądaliście w 2017 albo dążyć do tego. Zaczniecie zastanawiać się, jak o siebie dbacie, jak się czujecie sami ze sobą, jak chcecie wyglądać i czego tak naprawdę wam zależy. Wenus wycofująca się docelowo w wasz znak i ponownie przez niego tranzytująca w ruchu progresywnym pozwoli wam też spojrzeć na siebie z innej perspektywy.
Natomiast dodatkowo, żeby tego było mało, Saturn będzie wkraczał w Wasz drugi dom pieniędzy, wychodząc z Waszego znaku, co przestaniecie się czuć tacy trochę dobici przez życie i Neptun wejdzie w Wasz drugi dom pieniędzy. I tak jak Neptun jest bardzo pozytywną, taką, no może pozytywną, mgielną energią, marzenia, nadzieja, mgła. Właśnie, będziemy mieli dużo węzłów księżycowych, będziemy mieli węzły księżycowe w znaku ryb, także mgły i deszcze mogą nam tutaj pojawiać się ciągle. Ale Neptun może powodować, uważajcie na inwestycje, ponieważ mamy wtedy tendencję do sporego marzycielstwa, taką idealistyczne podejście. Możecie dużo pracować z przekonaniami, możecie, czy gonicie iluzję finansową, czy też nie. Możecie pozbywać się różnych rodzajów osób albo wydatków, które gdzieś tam Wam ciążą. To może też niestety przynieść okres takich testów finansowych. Wszystko zależy od tego, co się dzieje w Waszym kosmogramie. I będziecie musieli przemyśleć, czy czujecie się ofiarą Waszych finansów, czy raczej panem własnych finansów. A więc uważajcie na inwestycje w okresie kwietnia i nawet w większości maja, bo dopiero na koniec maja wkracza tam Saturn. I Saturn będzie wchodził jak taki wielki brat, który mówi: bądź ostrożna. Uważaj, zastanów się, gdzie te pieniądze inwestujesz. Zaczniecie poważniej podchodzić do finansów. Mogą się pojawić spore ograniczenia wtedy finansowe. Możecie zacząć oszczędzać pieniądze. Możecie dużo pracować z poczuciem własnej wartości w tym okresie, dużo pracować z ciałem, dużo pracować z samooceną. Możecie bardziej wprowadzać stabilizację finansową. Będziecie musieli się mocno skupić na swoich potrzebach, czego tak naprawdę chcecie. Może mogą się pojawić dodatkowe obowiązki finansowe, typu pojawia się dziecko, załóżmy, tak? Będziecie musieli mocno przewartościować sobie, co dla Was jest ważne, a co mniej. Lub może będziecie musieli przeanalizować Wasze ceny. Może chcecie podnieść ceny, może chcecie obniżyć ceny. Może macie za dużo do pracy, za dużo pracujecie, albo czujecie, że za ciężko pracujecie i będziecie uzdatniali ten temat Waszego życia. No i co jest ważne jeszcze, żeby tego było mało. Już od stycznia tego roku węzły księżycowe przesuwają się, dokładnie od przyszłego tygodnia przesuwają się w znak ryb i w znak panny. Po pierwsze, możecie poczuć, że bardzo chcecie żyć. Tylko tutaj uważajcie, energia ryb ma energię bardzo idealistyczną, więc możecie mocno gonić marzenia, co jest piękne, co jest cudowne, bo marzenia się spełnia i będziecie bardziej odważnym, co po niektórzy mają szansę, żeby stać się bardziej znanym, bardziej niezależnymi. Będziecie chcieli urosnąć, wrosnąć w tą swoją pozycję, w którą chcecie. Trochę na zasadzie fake it till you make it, tak? Czyli tak długo dążę do tego, aż w końcu mi się uda, tak? Spora ekspansja, węzły księżycowe, Saturn w waszym drugim domu i węzły księżycowe w pierwszym mogą mocno pracować nad ciałem. Możecie mocno pracować nad ciałem, możecie chcieć wypracować coś swojego i wypracować swoją niezależność. Możecie bardzo mocno bardzo mocno działać do przodu. Natomiast węzeł księżycowy południowy wejdzie w znak Panny, czyli pozbędziecie się analitycznego myślenia, zbytniego kalkulacji i możecie zacząć się odsuwać od relacji. Będziecie żegnać pewne znajomości, które Wam nie pasują, pewne współprace, które Wam nie odpowiadają. Możecie się odsunąć od pewnych relacji i odnowić relacje z przeszłości za to. Natomiast nie zdziwcie się, ponieważ często przy osi 1, pierwsza, siódmy dom, to mamy energię, kiedy popadamy w skrajności. Raz myślę tylko o sobie, popadam w lekki egoizm, a za chwilę myślę tylko o innych. Możecie mieć taką energię, w których związki zaczynają być bardzo testowane. Nie tylko partnerskie, ale umowy, współpracę, relacje, które gdzieś tam powstały, zaczynają mocno nabierać takiego tempa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc trzeba uważać. No i moi drodzy, uważajcie przy tej energii, bo przez najbliższych 18 miesięcy może to trochę narozrabiać w Waszych związkach, w Waszych relacjach i w Waszym domu. Pamiętajcie, węzeł południowy będzie w znaku Panny, i Merkury włada Waszym czwartym domem. Może to troszeczkę narozrabiać w związkach, w rodzinie i w domu. To też jest bardzo ważne. Tym bardziej, że od lipca Uran da nam przedsmak podróży Urana przez znak Bliźniąt, który będziecie przeżywali raz w swoim życiu. Będzie podróżował Wam w tym roku między lipcem a praktycznie listopadem i w przyszłym roku już będzie na stałe wchodził, więc wejdzie Wam w czwarty dom, co może doprowadzić do burzliwego okresu w domu, chęci poprawienia przestrzeni, naprawienia czegoś. Jest to też taki bardzo ekstremalny, możecie wprowadzać dużo zmian w domu, przykładowo rozbudowywać, poszerzać, nie wiem, <clears throat> kłaść panele słoneczne, coś powietrznego, jakąś energię powietrzną, wymieniać piece i tak dalej, ale coś elektrycznego może się pojawić, ale przede wszystkim pojawia się ten taki okres dynamiki w domu. Cały czas coś się dzieje. Możecie mieć, że coś, co Was ograniczało w rodzinie, teraz nagle zacznie wypływać. Nagle zaczniecie chcieć się wyrywać z domu, nie siedzieć w domu. Możecie poczuć, że osoby, które z Wami mieszkały, dzieci, mogą nagle stwierdzić, że one się wyprowadzają już w tej chwili. Możecie zachowywać się inaczej, być bardziej wyburzliwi. Możecie czuć, że Wasze bezpieczeństwo jest lekko zachwiane w tym okresie. I zaczynają się zmiany w domu. Lekki chaos, ale też pamiętajcie, Uran nie jest tylko zły. Ja wiem, że tutaj mówię Wam o wszystkich słowach kluczach, za to oczywiście pół sieci mnie nienawidzi. Ale tu bardziej chodzi o to, żebyście byli przygotowani na to, że żaden aspekt nie jest typowo pozytywny lub typowo negatywny. Wszystko zależy od tego, co się dzieje w Waszym kosmogramie, więc chcę Wam omówić zarówno tą trudniejszą manifestację, jak i pozytywną. Uran może przykładowo doprowadzić do tego, że pojawia się dziecko, na które czekaliście, że pojawia się ten dom, który chcieliście kupić i tak jak nie było na to szansy, nagle ona się pojawia. Może wasza relacja z rodziną, jeżeli była bardzo trudna, teraz nagle będzie poprawiała się. Jeżeli mieliście rodzinę, z którą nie mieliście kontaktu, nagle zaczniecie odnawiać te kontakty, te kontakty same Wam będą wpadały. Więc ma to też swój pozytywny oddźwięk. Poczucie wolności, dużo przestrzeni. Będziecie w ogóle czuli, że potrzebujecie więcej przestrzeni. Mogą się pojawić, to jest pewnego rodzaju dualność, mogą się pojawić dwa domy, tak jakbyście podróżowali między jednym a drugim. To też może spowodować, że będziecie więcej wyjeżdżali.
Ale może to też spłynąć na to, że będziecie mocno analizowali pracę z poprzednimi wcieleniami. Zaczniecie się interesować własną przeszłością. Zaczniecie analizować wasze bezpieczeństwo, które zbudowaliście, to gniazdo, które posiadacie, zacznie być pod lupą. To nie chodzi o to, że musicie się rozstać, ma to taki, może być taki negatywny wydźwięk, ale możecie po prostu przekształcić wasz związek, więc jeżeli był burzliwy, był rozjechany, to teraz nagle będziecie go budować, bo będziecie chcieli popracować nad czymś, co jest dla was korzystne. Więc tak naprawdę będziecie mogli poprawić relację, a niekoniecznie ją utrudnić. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Możecie zacząć budować nową, nową przestrzeń na swoje nowe życie. Jest to rok, w którym, od razu uprzedzam, Saturn na chwilę wychodzi z waszego znaku, pozwala wam złapać świeżego oddechu i radzę wykorzystać ten czas na to, żeby zbudować swoją nową, lepszą przyszłość.